Ryby. Czytanie energetyczne na najbliższy tydzień dla rybek. Witaj, ja mam na imię Justyna i zapraszam Cię do odsłuchania. Rybki się blokują, zamykają na wszelkiego rodzaju nowości, informacje czy wiadomości. Z automatu, drogie rybki, będziecie blokować też to, co dobre, no nie? Zobaczcie, tu nie ma sensu tkwić we swoich własnych przekonaniach. Otwórz się na to, co do Ciebie idzie, tak? Otwórz się, przyjmij to wszystko. Czasami będzie to wymagało zmiany punktu myślenia czy zmiany podejścia do życia, ale warto się zastanowić, czy to nie jest ten moment, żeby coś w tym życiu zmienić. Jeżeli chodzi tutaj o pracę, to też jest taka sytuacja, że trzeba by bardziej skupić się na takim swoim przeświadczeniu, że no może czegoś nie wiem, może coś się muszę douczyć, może na czymś się muszę bardziej skupić i to będzie przynosiło efekty, bo jak Ty się zaczniesz tak rozsądniej rozglądać, gdzie Ci brakuje, no to wtedy się okazuje, że bardzo szybko uzupełniasz tą wiedzę i idziesz do przodu. I tutaj są ogromne możliwości przed Tobą. Jeżeli tylko pozwolisz sobie uzupełnić swoje braki, to tu się bardzo szybko i bardzo intensywnie rozwijasz. Jeżeli chodzi o takie, wiesz co, słuchanie innych, to warto tutaj posłuchać kobiety, która stoi przy Tobie. Może to być młodsza kobieta od Ciebie, w zależności od tego, w jakim jesteś wieku, ale jest to kobieta młodsza, która jest albo na początku swojej kariery zawodowej, albo jest osobą, która będzie spodziewała się dziecka, bądź ma takie do roku czasu dziecko, nie? I tutaj warto posłuchać tej kobiety. Może to być osoba, która jest po prostu choćby nawet Twoją córką, nie? Posłuchaj jej, posłuchaj jej rady, bo ona będzie miała dobry plan na Ciebie. I jeżeli chodzi tutaj też o relacje, niektóre rybki będą stawały twarzą z tym, w jakiej sytuacji się znajdują i będą wybierały miłość, będą wybierały uczucie, będą szły do tych osób, które bardzo mocno przyciągają je emocjonalnie. Tutaj się pokazują rozstania, rozstania zwłaszcza z osobami, które tak jakby wkroczyły w Twoje życie i nie do końca były odpowiednim wyborem. Droga rybko, warto przepracować swoje zablokowania i zatrzymania, które idą przy czakrze podstawy. I zobacz, znowuż się pokazuje, tutaj są zatrzymania, tutaj jest okres taki, że po prostu liczysz, że jak przeczekasz, to się samo rozwiąże, ale nie akceptujesz pomocy od tej młodej kobiety, o której Ci mówiłam wcześniej, to dosłownie nawet ta sama karta wychodzi.
Rybki mają bardzo mocno wpojone to, że one są bardzo silne, muszą dbać, muszą być najlepsze i tutaj no, pokazuje się kolejny problem, że to nie do końca tak wygląda, bo Twój moment w tym momencie nie jest aż tak silny, nie jest aż tak stabilny i nie jest aż tak pewny. Tutaj się pokazują podczepy osób zmarłych, które też nie pozwalają Tobie po prostu ruszyć do przodu. Masz też jakieś duże poczucie winy w sobie skumulowane, związane z tą osobą. Dalej, przy splocie słonecznym tutaj jest rozdrażnienie, tutaj są bardzo chwiejne emocje, tutaj jest działanie magiczne z poprzednich wcieleń. Tutaj są sytuacje, które nie pozwalają Tobie się skupić. Tutaj się mogą pojawiać również problemy z żołądkiem. Czakra serca. No, niektórzy są gdzieś na takim momencie, że będą ruszać w nową drogę. Zakończają się relacje, zakończają się związki, zakończają się jakieś sytuacje, w których do tej pory nie byłeś, nie jesteś szczęśliwa, droga rybko. I tu się pojawia nowa droga. Ta nowa droga, no ona się Tobie wydaje taka pełna sukcesu i miłości, ale masz coś nieprzepracowane i masz tęsknotę za jakąś starszą relacją. Przy trzecim oku tu się pokazuje, no dalej się pokazuje jakaś tęsknota, obwinianie siebie za źle podjętą decyzję, chęć powrotu do kogoś, kto był dla ciebie po prostu takim drogowskazem, miłością, wsparciem. I tutaj rozumiesz, zaczynasz rozumieć swoją wtedy podjętą decyzję i żałować jej, ale sam żal nie przepracuje tego, więc ty musisz to rozwiązać tutaj w naszym świecie 3D, nie tylko w świecie energetycznym, więc prawdopodobnie czeka cię jakaś rozmowa. I ta rozmowa będzie Ci wyjaśniać bardzo wiele, tak? Dotrze do Ciebie to, że to, co zostało zakończone, więcej nie wróci i zostało zakończone. Twoja czakra trzeciego oka. Tutaj zbierasz siły, tutaj masz nowe plany, może czasami zbyt pochopne, może czasami zbyt intensywne na daną chwilę i nie jesteś w stanie ich wszystkich od razu wprowadzić w życie i zrealizować. Czakra korony mówi o takim załamaniu i o takiej pustce, która po prostu przez ciebie przechodzi. I mimo że otaczasz się ludźmi, otaczasz się jakimiś takimi pozytywnymi zdarzeniami, to nie potrafisz się z nich cieszyć.
Rada dla Ciebie na najbliższy czas. Skup się na swoim wewnętrznym dziecku, przepracuj swoje emocje, przepracuj swoje problemy związane z uczuciami i z agresją, która się w Tobie kumuluje. Ostrzeżenie jest takie, żebyś nie wchodziła w coś, co nie jest zakończone. Sprawy karmiczne są na pierwszym miejscu i to trzeba zakończyć, żebyś mogła ruszyć, zwłaszcza w sprawach rodzinnych, emocjonalnych, stabilizacja związku czy jakiejkolwiek tutaj też drogi finansowej. Sprawy karmiczne trzeba posprzątać. Na hasło od nowa ja proponuję w tym momencie sesję regresu hipnotycznego, która świetnie posprząta cały ten bałagan między innymi. Zapraszam.